Strzałeczka z tej strony Edziu, a to jest telewizja Edziu TV Sport. Dzisiaj będę dla was relacjonował wspaniałe wydarzenie sportowe między dwoma drużynami USA oraz drużyny Rosji. Dzisiaj drużyna USA jest drużyną atakującą, drużyna Rosji będzie się dzisiaj bronić. Szybko przedstawię wam składy przynajmniej jednej drużyny, czyli USA, w której będę grał ja. Także lecimy od góry. Trzymany Blue Luna, Kank, Edziu, czyli wschodząca gwiazda i Sportingu, The Dark Knight, Un Bomber R, Brak Power 4 i TGG 27. Cały czas gracze cały czas dochodzą, nie ma jeszcze pełnych trybunów zapełnionych. A jeszcze wam powiem, że trenerem drużyny amerykańskiej jest sam Patryk Rojo Rojewski. Wielka legenda, legenda grania, gameplay kingu, let's play lingu, wszystkiego w ogóle, już miał nagrody chyba we wszystkim, co tylko możliwe. My się już wchodzimy do rozgrywki, najprawdopodobniej będziecie widzieć tylko skrót tego wszystkiego, ponieważ nasz czas antenowy jest ograniczony aż do 10 minut, tylko do 10 minut. Także nie przedłużając, wchodzimy. Wchodzimy i od razu jesteśmy w jakimś wozie, ale wyjdźmy sobie z niego. I tak, my jako drużyna amerykańska będziemy atakować. Przeprowadźmy akcję lewą stroną mapy, także powoli, powoli, nie śpiesząc się. Atak pozycyjny. Okej, jest podłożony ładunek, podłożony ładunek. I teraz trzeba bronić, trzeba bronić, szybko, szybko, szybko. Bronimy ładunku. Dostaję, Jezus Maria, koniec, koniec. Niestety drużyna rosyjska bardzo ładnie tutaj się zaczaiła i rozwaliła całą drużynę amerykańską, ale to nic. To nic, to jeszcze nie koniec rozgrywki. Jest, dobra, jest podniesienie, szybki zwrot akcji, szybka, szybka reakcja drużyny amerykańskiej. Znowu, znowu, no Jezus, znowu jest wielki młyn, nie wiadomo co się dzieje na mapie. Wielkie umiejętności pokazują obydwie drużyny. Edziu, wielka nadzieja, wielka nadzieja teraz kampi na dachu, czyli taktycznie oczekiwanie na wroga. O, wszystko jest ok? Dobra, koniec. Następne dwa punkty do przyjęcia. Bardzo szybka akcja i proszę <laughs> państwa, co to się stało, co to się stało? Potknął się o kępę trawy i wywrócił się ryjem. Ale nie, jest jeszcze sanitariusz, jest sanitariusz. Naprzód, naprzód, zaktualizowały się cele, znowu dostaje Edziu. To nie jest jego dzień, to nie jest jego dzień. Skąd to się wszystko dzieje? To nic i nic. I idziemy do przodu, idziemy do przodu, nacieramy, nacieramy, nie można teraz, trzeba iść za ciosem, trzeba iść za ciosem, dwa punkty przejęte, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Trzeba przejąć jak najszybciej. Tu widzimy, że drużyna amerykańska skacze po dachach niczym John McClane w Ściganym. Znowu się spieprzył prawie Edziu, czyli ja, ale na szczęście wszystko jest w porządku.
Dobrze, dwa cele, jeden już jest podłożony, drugi tak samo, proszę państwa, co się dzieje, jest wielka, wielka przewaga, ale jeszcze tutaj, czy uratuje Edziu? Nie może spaść, nie może spaść, bo granata. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze żyje. O, tak, tak, będzie, będzie, nie będzie, niestety nie ma obrony, nie ma obrony flagi, jest, jest, nacieranie. Ojej, Jezus Maria, niestety nie udało się, niestety Edziu nie ma swojego dnia, ale to wszystko się zmieni. Mam nadzieję, że to jest chwilowy spadek formy, że Patryk Rojewski nie zmieni go w trakcie meczu. Słyszymy, że coś tam pokrzykuje, że mamy... Oj, znowu to samo, znowu to samo, czyli znowu ciężkim sprzętem teraz lecimy, jedziemy na rozgrywkę. O Jezus Maria, wyrósł niczym popiół z kamieni, słup wielki niczym skała. Powiem wam tak, słyszymy, że z linii bocznej boiska Rojo coś pokrzykuje. Tarczą szmata, tarczą, tarczą, czyli wiemy, że mamy tarczą. Widzimy to, piękny, piękny kill, pierwszy kill Edzia. Ale nie, jest w tarapatach, ale chyba wszystko jest okej. Nie, niestety nie udało się, proszę państwa, ale to nic. To nic, wszystko będzie w porządku, powinno być wszystko okej. Dobrze, szybkie odrodzenie, szybkie odrodzenie. Nie ma na co czekać. Także z powrotem do gry, z powrotem do rozgrywki. Dwa punkty cały czas do przejęcia. Drużyna rosyjska zorganizowała się w obronie. Coś tam krzyczą, coś tam wołają. Trener drużyny rosyjskiej jest Dick Adwokat, sam Dick Adwokat, który ja adwokat. Także chyba zmobilizował swoich graczy. Tutaj flanką, ale chyba Edzia udało się. Boże, wraca, wychodzi z tego, ale jest wszystko okej. O nie, niestety, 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 wślizgiem, wślizgiem. I tak, czy będzie podłożenie od ładunku? Szybkie podłożenie ładunku, tak! Podłożenie ładunku, trzeba szybko utrzymać cel. Niestety, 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 ale jest jeszcze drużyna amerykańska. Jest, dobrze, wielki zwrot akcji. Czy to będzie to, czy to będzie ten moment, czy to ten moment? Bronimy, bronimy punktu. Kampa, kampa, taktyczne oczekiwanie na wroga. Przygwoździli nas, przygwoździli nas, ale nic. Próbujemy, próbujemy. Dwa cele na raz próbują, będą... I zaraz wybuchnie pierwszy cel. Pierwszy cel, tak jest! Zniszczenie przekaźnika, 500 punktów. Edziu bardzo ładnie, bardzo ładnie to rozegrał. Ostatni cel, ostatni cel. Czy będzie wszystko w porządku? Czy drużyna amerykańska to wygra? Wielkie emocje, wielkie emocje, zaraz będzie pierdolnięcie, tak! Koniec! Koniec! Wygrana! Jest! Wspaniałe wydarzenie! Drużyna amerykańska będzie mogła wrócić do siebie, do kraju z wielką chwałą i gwarią. Rojo się cieszy, skacze z radości, po prostu turla się w trawie. Coś wspaniałego, wspaniałe wydarzenie. Bardzo wam serdecznie ja, Edziu, dziękuję. Był to wspaniały mecz, wspaniała rozgrywka.
Naprawdę, bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tym wspaniałym, przepięknym wydarzeniu. Także ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Teraz będzie... Czekamy na nowy mecz. Czy będzie rewanż? Nie wiadomo. Wielka radość drużyny amerykańskiej. Widzimy w tle wymiana koszulek, wymiana bluz, bo to w końcu bez tego nie może się obyć. Tak, wymiana bluz, rzucenie drużyny dla drużyny przeciwnej, wymiana drugiej bluzy. Tak, goła klata i tak kończymy tym optymistycznym, gołym akcentem dzisiejszą rozgrywkę. Na razie.